No i życie jak w Madrycie. Sobie siedzę. Ach, kurczę, wiecie co? Chciałabym skomentować naprawdę. Znaczy chciałabym, widzicie, to czuję się jakby w obowiązku, ale w dupie mam obowiązki. Nie będę komentować ani sytuacji na Ukrainie, ani całego tego burdelu, co się teraz wyrabia. Już <laughs> jeden fakt taki, to po prostu mnie rozwala, że nagle Ukraina się pojawiła, korona zniknęła, nagle już nagle nie ma zarażeń, nie ma nic. Widać, korona Putina też się boi. Nie będę tego komentować i ja wiem, że jak tego nie komentuję, to teraz moje te filmiki będą takie, nie wiem, czy ktoś kojarzy kawałek halabardy i nożyczki, czyli o niczym taki <laughs> rap bez przekazu, to jest właśnie, są halabardy i nożyczki. I mój filmik dzisiaj taki właśnie jest, halabardy i nożyczki. Ale chciałam się tylko z wami podzielić tymi pięknymi widokami i przyrodą i w ogóle wróciłam, hello. <laughs> I jest pięknie i tak dlatego właśnie nagrywam ten spokojny filmik w tych niespokojnych czasach, słuchajcie. I teraz się tutaj uwalę elegancko i będę sobie leżeć. No. I na tym zakończymy. Pa!